Witam wszystkie wodniki, zapraszam Was na rozkład roczny na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Nie będzie to szczegółowa analiza całego Waszego roku. Będą to tylko takie wskazówki, takie informacje, które pokazały się w moich kartach dla Waszego znaku na ten rok. Czyli czytanie z kart Tarota i na koniec jedna karta z talii Mądrość Ukrytych Królestw. I zaczniemy od tematu materii, kariery, celów, pracy. Początek roku, czyli styczeń, luty, marzec, mamy w piątce pentakli. Ale zaraz potem jest bardzo duża poprawa i stabilizacja Waszej sytuacji zawodowej i finansowej. Czyli właściwie musicie przebidować pierwsze miesiące, a potem będzie dobrze. To słowo przebidować to jest w cudzysłowie powiedziane, dlatego że dla każdego z Was to będzie znaczyć coś innego. To może być brak pracy, brak pieniędzy, poczucie braku satysfakcji, albo to może być po prostu takie wewnętrzne przekonanie, że dostajecie od życia za mało, czyli ogólnie poczucie braku. Są osoby, które mają bardzo dużo, ale ciągle jest im brak. Czasami poczucie braku jest rzeczą bardzo subiektywną, czy też wynika z naszej subiektywnej oceny. Oznacza to po prostu ogólnie, że może tu być jakieś poczucie niezadowolenia i braku czegoś w tych pierwszych miesiącach. Ostrożnie również z pożyczaniem pieniędzy. Być może niektórzy z Was zainwestowali w coś na przykład i czekacie, aż to się zwróci. Gdyby tak było, to zdecydowaną poprawę macie w okresie wiosny, czyli kwiecień, maj, czerwiec. Jeżeli ktoś z Was szuka nowej pracy, ona już pojawia się na horyzoncie. Musiałam zrobić małą przerwę, ale mam nadzieję, że się nie pogubiłam i już y, idziemy dalej z analizą kart. Ogólnie jest tu pokazane w tym roku duże polepszenie, zwłaszcza jeżeli chodzi o finanse. Dla niektórych z Was to mogą być całkiem duże pieniądze, ale nie mogę oczywiście obiecać każdemu wodnikowi, że się jakoś wzbogaci w tym roku. Faktem jest, że jeżeli na przykład w coś zainwestowaliście, to w tym roku Wam się to zwróci. U kogoś innego może chodzić o jakieś szczęście losowe, okoliczności zewnętrzne. Nie macie tutaj kart typowych jakichś na przykład na wygrane w totolotka, ale jest tu jakiś przypływ. Mam takie wrażenie, że dla niektórych z Was to będzie związane z czymś, w co już włożyliście dużo zaangażowania wcześniej Bo mamy tu pokazane, że czas tutaj będzie odgrywał bardzo ważną rolę w Waszych sprawach. Czyli jeżeli na przykład coś zapoczątkowaliście wcześniej i trzeba czekać na efekty tego, to właśnie to się dzieje w tym roku. To mogą być też jakieś inwestycje, które są dobrze pomyślane, dobrze wykorzystane szanse. Jest tu takie polepszenie, czyli pierwsze trzy miesiące mamy poczucie braku, a potem jest obfitość aż do nasycenia. Aż do nasycenia Waszych potrzeb. Ta obfitość pojawia się w miesiącach kwiecień, maj, czerwiec, a to nasycenie na okres letni. Ale dla każdego z Was to może oznaczać coś innego. Ale też i mamy tu dobre kontakty z ludźmi. To się pojawia dwukrotnie. Zobaczycie jeszcze kartę swoją dodatkową na sam koniec. I dla jednych z Was to będą po prostu przychylne osoby, dla kogoś innego to będzie taka ogólna informacja, że Wszechświat sprzyja Wam w tym roku i stawia na Waszej drodze właściwe osoby we właściwym czasie, które okazują się ostatecznie bardzo pomocne w tej drodze, w tym osiąganiu celu Waszego. Co ciekawe, pomimo tego, że tu jest pokazany taki przypływ finansowy, polepszenie finansowe, nasycenie, zaspokojenie tych potrzeb, gdzie odczuwacie jakieś braki, w sferze materii, bo tu się pytamy o materię, pokazane jest, że tą najważniejszą rzeczą, jaką wyciągniecie z tego roku, to nie będą te pieniądze, które przyjdą, czy to polepszenie, tylko to będzie mądrość życiowa, jaką wyciągniecie z tego roku. Można powiedzieć, że po zakończeniu tego etapu będziecie dużo mądrzejsi niż wcześniej. Tu jest jakieś bardzo ważne doświadczenie dla Was, życiowe, z którego będziecie mogli czerpać w kolejnych latach. To będzie doświadczenie, które będzie ważne do końca życia. Jest tu zdobywanie życiowej mądrości. Macie tu przestrogę, nie wolno się martwić. Dlaczego to jest jako przestroga? Bo niepotrzebnie może przyciągacie do siebie jakieś negatywne energie, czy też przebywacie wtedy w negatywnych energiach. Macie się nie martwić, macie się nie niepokoić. To jest przestroga. Czyli nawet jeżeli nadejdą takie trochę gorsze chwile, bo tak to jest pokazane, te pierwsze trzy miesiące są gorsze, to nie macie pod wpływem emocji negatywnych wykonywać jakieś ruchy nowe, podejmować decyzje. I kiedy już będziecie nasyceni, tak by można powiedzieć, to w ostatnich miesiącach tego roku, czyli to mamy październik, listopad, grudzień, pokazuje nam się tu jakiś nowy cel, nowe zaangażowanie, nowe pomysły, nowe projekty, podążanie po prostu jakąś drogą z takim zaangażowaniem, zainteresowaniem, badanie gruntu, ale w takim sensie pozytywnym. Ważne będą też stosunki z innymi ludźmi i to jest też pokazane dwukrotnie. Można powiedzieć, że naprawdę będziecie mieć szczęście do właściwych osób, które pojawią się w tym roku na waszej drodze. Pod tym względem wodniki mają po prostu genialne karty. Kolejna sprawa, to nie jest rok rewolucji. Wodniki lubią rozwiązania nietypowe, oryginalne, ale w tym roku obróci się Wam na dobre trzymanie się raczej pewnych ram. Również praca zespołowa, taki można powiedzieć wspólny wkład w coś dużego. Przejdźmy teraz do kart na uczucia. Tu macie bardzo specyficzne karty. Mało się odkryło prywatności i myślę, że ma to związek po prostu z całym przekazem. Z tego względu, że tu pokazane jest, że w tym roku wodnikom obróci się na dobre to, że są w pewien sposób nieprzystępni. W sensie takim, że na przykład nie są zbyt otwarci. Wy tu macie jako przestrogę kartę otwartości. A na to, co wyjdzie Wam na dobre, macie kartę właśnie nieprzystępności, asertywności, stawiania granic. Chociaż zazwyczaj no uważa się, że właśnie to bycie otwartym jest korzystne, jest dobre. Dla wodnika to nie jest łatwe być takim totalnie zamkniętym, bo wodnik odczuwa wielką potrzebę bycia otwartym, okazania tolerancji innym. A to również może nie być korzystne w tym roku. Jeżeli w coś wierzycie, jeżeli macie jakiś swój system wartości, to należy się go bardzo mocno trzymać w tym roku. Jeżeli pewne zachowania, pewne sytuacje, pewne rzeczy, sprawy, nie wiem, może nawet osoby i ich zachowanie, załóżmy, jeżeli coś jest nieakceptowalne dla Was, jeżeli coś przekracza granice Waszych zasad, może to jest złe określenie, po prostu macie swoje zasady i macie się tych zasad trzymać. Tutaj nadmierna tolerancja również nie jest wskazana.
Jeżeli chodzi o takie omówienie w czasie, jak to będzie wyglądać, przynajmniej według moich kart, to mamy tak, pierwsze trzy miesiące właśnie jesteście tacy zamknięci. I to jest polecane, szczerze mówiąc, w tym roku. Czyli trzymacie się tych relacji, tych związków, które już zbudowaliście, którym ufacie i nie chcecie stracić tego, co macie, tych bliskich osób. Tu nie ma w ogóle otwartości na nowe znajomości. Ale rzeczywiście trzeba być bardzo ostrożnym. I tu zwłaszcza jest przestroga przed prywatnymi znajomościami, nie mówię o znajomościach zawodowych, przed prywatnymi znajomościami na odległość lub w internecie. Nie jest to również dobry rok na ewentualne wyjazdy zagraniczne, a przynajmniej nie w każdym momencie. Czyli może być tak, że musicie dobrze wybrać moment i dobrze dogadać się, jeżeli ktoś by planował jakiś taki wyjazd, przeprowadzkę, to trzeba naprawdę bardzo dokładnie to przeanalizować i być może przenieść nawet choćby na początek nowego roku, to już by było dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale tego nie chcę mówić na pewno, bo nie wyciągałam kart Wam na jeszcze kolejny rok. Ale tu by trzeba naprawdę sprawy dobrze przygotować. Mogą się też w tym roku pojawiać sprawy, które Wy uważacie za zakończone, czy znajomości, i nagle okaże się, że będzie trzeba jakby po raz kolejny je zakończyć. Bo to, że dla Was są zakończone, to nie musi oznaczać, że dla tej drugiej strony jest tak samo. I tu wtedy by była taka rada, jeżeli wiesz, czego chcesz, to bądź stanowczy. Ale do tego zaraz wrócimy jeszcze. I w miesiące kwiecień, maj, czerwiec, tu trzeba bardzo uważać na złudzenia, pomyłki. Pomyłki w sensie osądu sytuacji bądź osoby. Mogą się ujawnić ukryci wrogowie. I dlatego być może macie właśnie tu taką radę, żeby być nieprzystępnym, żeby nie wpuszczać do swojego życia prywatnego każdej osoby, która się pojawi i uśmiechnie do Was na przykład. Czyli no, ta nieufność, pewna nieufność będzie wskazana i nawet jeżeli ktoś Wam będzie to wytykał palcem, że jesteście zamknięci, to ostatecznie okaże się, że mieliście rację. Nawet jeżeli dojdzie do błędnej oceny sytuacji lub osoby, to w okresie letnim jeszcze raz przyjrzycie się temu wszystkiemu i tu jest możliwość poprawienia jakiejś relacji lub swojego własnego osądu, żeby był bardziej obiektywny. Księżyc często mówi o też takich własnych obawach, własnych lękach, jakichś takich problemach wewnętrznych.
Ale jak się patrzę na resztę kart, to nie sądzę, żeby akurat w tym przypadku te karty o tym mówiły. Uwaga też na jakieś decyzje, których byście mogli później żałować. Na przykład ktoś poprosi Was, czy mógłby u Was pomieszkać trzy miesiące, bo na przykład będzie miał blisko do pracy, a potem sobie znajdzie mieszkanie. Różnie może być. Przemyślcie wszystko, co się pojawi w tym roku, bo tu się mogą dziać różne rzeczy, które są ukryte przed Wami. Być może nie wszystkie fakty będą Wam przedstawiane, czyli możecie żyć troszeczkę w nieświadomości tego, jakie intencje ma druga osoba wobec Was. Jakby nie patrzeć, są to karty na relacje międzyludzkie. Lipiec, sierpień mamy poprawę. Jeszcze raz przyglądamy się osobom, sytuacjom. Jeżeli byście popełnili błąd w ocenie czegoś, kogoś, to latem się zorientujecie, że coś jest nie tak. I ostatnie miesiące tego roku tu już próbujemy się z kimś dogadać, czyli jest to dobry czas na naprawianie relacji, szukanie porozumienia z innymi osobami, szukanie kompromisu. I tu już powinna być jasna sytuacja. Jest tu pokazana jakaś zmiana na ten rok, przewidywana w waszym życiu uczuciowym. Korzyścią w tym roku będzie wieża. Na relacje, mówimy ciągle o relacjach jakichś prywatnych z osobami. Macie więc wieżę jako korzyść. Być może niektórzy z Was będą musieli na przykład w sądzie pewne sprawy załatwić, ale tak już radykalnie, żeby pozbyć się jakiegoś problemu. I tutaj takie radykalne rozwiązania są potrzebne, są konieczne. Być może chodzi o jakieś sprawy urzędowe, formalne, które trzeba będzie załatwić. To jest ogólnie czas oczyszczania swojej przestrzeni życiowej pod każdym względem. I tu jest wskazana taka jakby gruba kreska. Trzeba zrobić taką grubą kreskę, odciąć się od czegoś. Oczywiście nie chodzi o to, żeby nie wyciągać wiedzy z doświadczeń, które macie za sobą, ale tu mogą pojawiać się sprawy, które z waszego punktu widzenia są zakończone, dla kogoś nie są. I właśnie to jest to takie załatwienie jakby powtórne czegoś i ta wieża, która już jakby wszystko burzy, wszystko wali, wszystko kończy już tak ostatecznie. Ona się okaże korzystna, a wy tu opuszczacie w końcu jakby raz na zawsze jakąś sytuację. Ten rok ma za zadanie uporządkować wasze życie. Tutaj sprawiedliwości ma stać się zadość.
A korzyścią z tego dla Was, no to jest właśnie wieża. Coś się posypie, słuchajcie. Ale to musi się posypać dla Waszego dobra. To jest Wasza korzyść. Na przykład ktoś ma pretensje stale do Was i w tym roku jakby udowadniacie w sądzie na przykład, że te pretensje są nieuzasadnione i to jest takie zburzenie wtedy tego wszystkiego w pewnym sensie. I to kończy ostatecznie jakiś tam etap. I na zakończenie jeszcze jedna karta dla Was. Król koni zjawia się zawsze po to, aby udzielić Ci mocy. Dzięki niej pokonasz długi dystans, podążając bez względu na pogodę. Dzięki pomocy tego szlachetnego sprzymierzeńca z pewnością dojdziesz do znakomitego celu. Król koni daje Ci do zrozumienia, że bez wątpienia jakaś osoba lub okoliczność pojawią się w odpowiednim momencie, aby pomóc Ci w staraniach, bowiem jest Ci przeznaczone, by tej części podróży nie odbywać samemu. To także ważny czas na przekazanie władzy innym. Dzięki temu będą oni mogli Cię wesprzeć. Obecnie przyciągasz do siebie potężnych ludzi, którzy są w stanie pomóc w spełnieniu się Twoich marzeń. Król koni prosi o to, byś nie zamykał się na tych, którzy pojawią się, by Cię wesprzeć. Bądź pewien, że wzniesiesz się wysoko i odniesiesz wielkie zwycięstwo. Jako wyzwanie król koni chce wiedzieć, dlaczego uważasz, że jesteś w stanie dokonać wszystkiego sam. Kontrolowanie całej sytuacji przynosi efekt przeciwny do zamierzonego. Jest to też męczące. Jeśli nadal będziesz uparty, możesz stracić ważną szansę. Król koni jest jednak cierpliwy i zaczeka, aż się opamiętasz i zaakceptujesz pomoc, jakiej potrzebujesz. Inaczej nie będziesz w stanie osiągnąć swego celu. Mimo wszystko król koni mówi, że wystarczy tylko podjąć decyzję, wskoczyć na jego grzbiet, poprosić o pomoc i pozwolić zawieźć się do celu. Zrezygnuj z kontrolowania. Gdy tak zrobisz, mogą wydarzyć się niezwykłe rzeczy. A ja życzę Wam cudownego, wspaniałego, pomyślnego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i pozdrawiam.